Zatrzymanie Michała K. w Londynie oraz cała inba związana z tym, czy zostanie on ekstradowany do Polski. Wybuchła, prawda, pojawiły się rzeczy, na rozprawie pojawiła się Emilewicz. No ogólnie rzecz biorąc jest oto straszna inba, no bo afera RARS-u, czyli Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, jest rzeczą, przy której wydano bardzo, ale to bardzo dużo pieniędzy i jeśli okaże się, że faktycznie było tam złamanie prawa, jak podejrzewa prokuratura, może być to jedna z grubszych afer Prawa i Sprawiedliwości, jeśli chodzi czysto o finanse, więc o tym sobie w tym filmie porozmawiamy, ale zdecydowanie nie tylko o tym porozmawiamy, bo tematów jest masakrycznie dużo z jakiegoś powodu. Mamy jakieś niesamowite kłótnie w koalicji rządzącej, w której wszyscy się obrażają nawzajem, co jest bardzo ciekawe, jak się połączy wątki, to się okazuje, że każdy atakuje każdego. Mamy inbę w Sądzie Najwyższym, mamy zapowiedź tego, że PiS organizuje jakiś swój campus Polska, tylko że ma termin na za 2 tygodnie i w sumie nie mają sponsorów za bardzo chyba i prelegentów, więc jest w ogóle przypał. To na różnych randomowych rzeczy, nie? Więc o tym wszystkim sobie dzisiaj powiemy, może mniej analitycznie i może mniej skupiając się na każdej z tych rzeczy, ale tak, żebyście wiedzieli o nich wszystkich, bo wydarza się strasznie dużo i ciężko się połapać. Pomożemy wam się zorientować. Zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie nasze filmy. Lećmy do materiału. Ale zanim to wiecie, no krótka sprawa, tak naprawdę wakacje się kończą. Smutne. W sensie jak jesteście dorośli, to nie macie takich wakacji w rozumieniu, wiecie, parę miesięcy. Wszyscy wiemy, że na wakacje jeździ się tylko i wyłącznie po to, żeby móc pokazać zdjęcia, że się gdzieś było i robiło się coś ciekawego. Więc macie jeszcze chwilę, żeby to zrobić. Oczywiście, może się wyrobicie, może będzie fajnie, ale też nie oszukujmy się, czasu zostało mało. Ale można też wrócić z dobrymi ciekawostkami. No i wiadomo, jak gdzieś podróżujecie, to możecie zdobyć ciekawostki. Ciekawostki też można zdobyć, nie wiem, wpisując w Google ciekawostki, tylko mówienie ich potem to trochę słaby pomysł, bo mogą nie być prawdziwe, a poza tym kto wpisuje w Google ciekawostki, że opowiadacie w barze. Więc zostają wam jeszcze książki. Książki to jest całkiem niezły pomysł na zdobywanie ciekawostek, nie ma co, bo może tam być dużo ciekawych rzeczy, a nawet jeśli nie chcecie literatury faktu i jej jakby nie przypadacie za nim, jej nie czytacie i nie chcecie w ten sposób zdobywać ciekawostek, zawsze w barze możecie powiedzieć, ile to książek przesłuchaliście i tak zdobędziecie social creditsy. Nie te w chińskim rozumieniu dla jasności. I tu, a propos książek, z pomocą przychodzi partner dzisiejszego odcinka, znany i lubiany BookBeat. BookBeat, w którym możecie słuchać książek w bardzo dużych ilościach i to od, wiecie, literatury faktu, przez kryminały, po fantastykę. Klikacie sobie w książkę, jaka was interesuje i znikacie na 17 godzin. Trzeba pamiętać o jedzeniu i piciu, bo można się zatracić, ale poza tym super sprawa. Do tego, jeśli słuchacie sobie przed snem albo boicie się, że zaśniecie w trakcie, to macie opcję Sleep Timer, która pozwala wam ustawić czas i po jakimś czasie wyłączy wam tą książkę automatycznie, dzięki czemu, wiecie, no nie będzie leciała przez całą noc, jak śpicie, tylko możecie sobie kulturalnie pójść z nią do snu. Jeśli chodzi o polecajki, to wyjątkowo niepolitycznie aż tak, bo Jurek poleca Wojny Makowe, książka, w której jest trochę polityki, jest trochę fantazji i tak dalej, ale ogólnie najciekawsza rzecz z tego, co mi powiedział, to to, że nie odbywa się ona w settingu typowego fantasy, tylko jest bardziej Chiny, Japonia, które się inaczej nazywają, ale wszyscy wiemy, że o to chodzi. Ja z kolei tutaj dosyć ambitne, prawda, polecenie, ale jako że miałem taki mood, że sobie nadrabiałem klasykę z jakiegoś powodu, nie wiem czemu, ale miałem, to w sumie polecam Mistrza i Małgorzatę. Przesłuchałem sobie tej książki i w sumie spoko, jakby wiecie, tak można udawać, że się jest fancy słuchając tego. Szczególnie, że korzystanie z BookBeata jest bardzo, bardzo proste. Po prostu musicie wejść na ich stronę, musicie zarejestrować się z naszym kodem, albo, co ważne, możecie wejść z linku w naszym opisie i wtedy nie musicie wpisywać kodu, tylko on jest automatycznie dodawany i dzięki temu dostajecie ofertę specjalną, która daje wam 60 dni darmowego okresu próbnego. Macie wtedy 40 godzin na książki. To jest naprawdę dużo i to jest bardzo, bardzo spoko specjalna oferta. Ważna sprawa, promocja trwa do 15 września, więc polecamy się śpieszyć. Bardzo dziękuję BookBeatowi, link w opisie, lećmy do materiału. Michał K. został zatrzymany w Londynie.
w ramach afery Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, czyli rars. Rars miał kupić generatory prądu dla Ukrainy za 350 milionów złotych. Generatory te osoby, która je sprzedawała, miały kosztować 69 milionów, więc okazało się, że marża była całkiem spora, a osobą sprzedającą był nie kto inny jak założyciel firmy Red is Bad, który też jest swoją drogą cały czas jeszcze poszukiwany, ale zmierzamy do tego, że była to taka kwestia, o której bardzo było głośno, więc myślę, że możecie pamiętać mniej więcej, o co tam chodziło. W każdym razie afera wybuchła, było bardzo głośno, były tam masakrycznie duże pieniądze, bo jak po podliczeniu wszystkiego tam wychodziło około pół miliarda złotych, więc naprawdę sporo. Zmierzamy do tego, że ludzie, którzy byli zamieszani w to wszystko, prawda, zniknęli. Między innymi Michał K. zniknął, który był bardzo bliskim współpracownikiem Mateusza Morawieckiego, który był człowiekiem Mateusza Morawieckiego, więc gdzieś ta cała afera też odbija się bezpośrednio na nim. No i rzeczony Michał K. został zatrzymany. Został zatrzymany w Londynie, ale okazało się, że nie zgodził się na swoją ekstradycję, co sprawia, że sąd uznał, że no jakby dobra, trzeba będzie to procedować i termin następnej rozprawy wyznaczył na luty następnego roku. Dużo jeszcze miesięcy zostało do tego, aż potencjalnie będzie on poddany ekstradycji. Nie zmienia to faktu, że sąd uznał, że mimo wszystko będzie go trzymał w areszcie, więc Michał K. teraz będzie siedział w brytyjskim areszcie, aż sprawa się nie wyjaśni, przynajmniej w perspektywie tego, czy zostanie wysłany do Polski, czy nie. Pani Emilewicz miała w ogóle pojechać do Wielkiej Brytanii po to, żeby składać zaświadczenia, że to jest doskonały człowiek i w ogóle piękny człowiek i w ogóle jak można mu robić takie rzeczy. Obrona wnosiła, żeby wypuścić go za kaucją 200 tysięcy funtów, no ale prawda się nie udało, więc będzie siedział w areszcie. Cała sprawa jest bardzo ciekawa i dosyć śmieszna, to znaczy tutaj taka kwestia ryzykowna, powiedzmy, gdzieś dla nowego rządu jest taka, że pytanie brzmi, czy sąd uzna, że faktycznie tą ekstradycję można zrobić. No bo musicie wiedzieć, że po tym jak był Brexit, prawda, Wielka Brytania stwierdziła, że Unia Europejska bez sensu. Jak im to wyszło, wszyscy wiemy, no ale tak stwierdzili, no to podpisywali masę umów różnych, no i między innymi z Polską podpisywali umowy i jakby kwestia ekstradycji została rozpatrzona w nowy sposób. I przez to, jak się spojrzy w te dokumenty, no to wynika z nich, że w sumie w sytuacji, o której mówimy, jeśli tam jest jakieś zabarwienie polityczne, no w tej, no można tak uznać, że jest zabarwienie polityczne, przecież w sumie ona jest bardzo polityczna tak naprawdę, no to sąd Wielkiej Brytanii może odmówić ekstradycji. I to byłby strasznie srogi przypał tak naprawdę, bo gdyby sąd Wielkiej Brytanii odmówił ekstradycji więźnia do Polski, zasłaniając się tym, że to jest kwestia polityczna i tak dalej, to nawet gdyby wynikało to czysto z tych umów, jakby postanowienia sądu i tak dalej, to wydźwięk tego będzie dla świata oczywisty. To znaczy, że Wielka Brytania nie chce wysyłać ludzi do Polski, bo boją się, że staną więźniami politycznymi, co jest dużym ryzykiem i byłoby bardzo srogim przypałem dla Donalda Tuska i jego rządu. Więc no ta sprawa na pewno będzie bardzo ciekawa, na pewno będzie bardzo gruba, jeśli okaże się, że ekstradycji nie będzie, aczkolwiek niestety dowiemy się tego wszystkiego za dopiero parę miesięcy, no bo jak widać sądy nie tylko w Polsce działają wolno. No ale też kto by się, prawda, śpieszył. Kolejna sprawa, moi drodzy, Sąd Najwyższy. W Sądzie Najwyższym jest imba i my wiemy, że tłumaczenie imb Sądu Najwyższego jest trochę bez sensu, bo ich nikt nie rozumie. Nikomu się nie chce o tym słuchać tak naprawdę. Więc maksymalnie ją skrócimy i jakby sprowadzimy do tych najbardziej imbogennych czynników, nie wchodząc w zbędne szczegóły, których i tak nikt tutaj nie zrozumie. Może są, nie wiem, dwie osoby na widowni, które zrozumieją zawiłości. My też nie należymy do tych, które jakoś super rozumieją te zawiłości, więc po prostu przedstawimy wam podstawowe punkty, tak żebyśmy rozumieli, co się stało, bo politycznie jest to po prostu zabawne. Prezes Sądu Najwyższego jest pani Manowska. Jest określana jako ten neosędzia, prawda? Mamy tą imbę w Polsce normalnych sędziów i neosędziów. Ona jest określana tym neosędzią. Sama zresztą <laughs> mówiła, że wiecie, no tam jest przyjaciółką Andrzeja Dudy i tak dalej. Też rzucała takie rzeczy, które powiedzmy gdzieś tam pewnie wkurzały.
Drugą stronę. W każdym razie jest ona sobie prezesem Sądu Najwyższego. I ostatnio zwolnił się wakat. Zwolnił się wakat na szefa Izby Pracy Sądu Najwyższego, czyli jakby wiecie, jednej z tych izb, które pod Sądem Najwyższym są. No i jako że ten wakat się zwolnił, no to pani Manowska uznała, że ona w sumie przejmuje dowodzenie nad tym konkretnym oddziałem, ona bierze to dla siebie i powoła się tam na jakieś artykuły. Na to wkurzyła się druga strona, absolutnie się wkurzyła i ci starzy sędziowie, ale też strona polityczna druga się wkurzyła. No i zaczęła krzyczeć, że tak nie wolno, tak nie wolno. Skończyło się na przerzucaniem się paragrafami i tego tutaj nie będziemy w to wchodzić, bo jakby po co? I tak nie mamy pojęcia, jaka jest prawda w Polsce i tak jakby, jak wiemy, to nie ma żadnego znaczenia, bo sądy i politycy robią co chcą bez żadnego jakby, wiecie, umocowania w prawie, tylko każdy mówi, że on ma rację i robi to. To nie ma znaczenia. W każdym razie zmierzamy do tego, że jakby tutaj zaczęło się przerzucanie paragrafami. Donald Tusk i Bodnar wyszli z twardą narracją tego, że to jest skandal, niezgodne z prawem i tak dalej i w ogóle to doniosą do prokuratury na całą tą imbę. No i prawda, afera zrobiła się gruba i skończyło się na tym, i to jest najbardziej niesamowite w tej aferze, że pani Manowska na jakby takiego na razie sędziego, zanim Andrzej Duda nie wybierze prawdziwego szefa, to na takiego tymczasowego szefa, pani Manowska wybrała sędziego, nie neosędziego, tylko takiego sędziego, wiecie, tego starego sędziego, który, co ciekawe, gdyby nie było całej tej imby, to według tego, co przynajmniej czytamy, byłby tą osobą z definicji. Tak zwyczajowo było, tak też tam podobno mówi jakieś prawo i tak dalej. Mówię, nie będziemy wchodzić w te wszystkie artykuły. To była taka norma, że najstarszy stażem, prawda, członek, który tam, wiecie, jest odpowiednio wysoko, bierze tą funkcję właśnie na ten tymczasowy okres. No i ona jakby stwierdziła, że ona mu to powierza. Na co? Możecie pomyśleć, koniec imby, no dobra, wszystko się rozwiązało. Nie do końca, bo ten człowiek, który dostał tą funkcję, stwierdził, że jego trochę oburza fakt, że ona myśli, że ona może mu ją dać. On ją po prostu dostaje sam z siebie, z ustawy. Jakby nie da sobie wmówić, prawda, że tutaj była jakaś wola pani Manowskiej, więc wydał oświadczenie, w którym powiedział, że tak, ja biorę tą funkcję, ja ją w ogóle sprawuję od momentu, jak tylko tamten poprzedni szef zrezygnował, ale jednocześnie to nie przez panią Manowską, tylko ze względu na ustawy i ja sobie nie dam tutaj, prawda, powiedzieć, że to ona mi to dała. Nie, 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 ja to sam dostałem w sensie przydziału, nazwijmy to. Więc zapytacie, patrząc na to wszystko, po co ta imba była? My nie wiemy. Mamy wrażenie, że Sąd Najwyższy po prostu od czasu do czasu lubi przypomnieć o sobie, że przecież to jest imba i jakby nie można o nich zapominać i to jest główny powód. Skończono dokładnie tym, na czym teoretycznie, z tego co rozumiem, powinno się skończyć, gdyby nic się nie wydarzyło. No ale się wydarzyło gdzieś tam, postraszono się prokuraturą, postraszono się nawzajem. Pani Manowska mogła powiedzieć o czerwonym terrorze i tym, że to są metody, prawda, właśnie z komunizmu. Bodnar i Tusk mogli się pofleksować, a to nie są silni. Więc jakby wiecie, to zabawa. Cudowne imby w polskiej polityce. Chociaż a propos imb, trzeba przyznać, że koalicja rządząca też dowozi wewnętrznie. Tutaj nie ma co. Więc zacznijmy od tego, że Donald Tusk wyszedł i powiedział, ej chwila, bo o co chodzi z tym, że kredytu 0% nie będzie według was? Jakby jak to ma być? Nie wiem, czy pamiętacie, ale Pełczyńska z Polski 2050 napisała na Twitterze, że kredytu zero nie będzie, nie ma na niego pieniędzy w budżecie, nie? I taka szczęśliwa i super. Ceny mieszkań w ogóle spadły po tym wpisie, co jest ciekawe w niektórych miejscach, ale pomijmy to. No i ona to napisała i spoko. No ale Donald Tusk teraz wychodzi i od początku było wiadomo, że coś jest nie tak. Czyli było widać, że koalicja jest trochę wkurzona na to, że ona to napisała. Ona też jakoś tak zaczęła się wycofywać z tych słów trochę i tak dalej. To teraz wyszedł Donald Tusk, który oficjalnie wyszedł i powiedział, że on nie rozumie, o co chodzi, że w sumie to jest bardzo niedokładne zrozumienie tego tematu. Jakby nie powiedział dokładnie wprost, że pieniądze będą na kredyt zero, ale bardzo mocno zasugerował, że pieniądze będą na kredyt zero. To by się też zgadzało z innymi rzeczami, o których dało się słyszeć, o tym, że nie no, kredyt zero ma być, w sensie planowo on istnieje cały czas w pomysłach. Oczywiście czy się odbędzie na koniec dnia, czy nie, tego nie wiadomo, ale co do zasady to nie jest tak, że pomysł został porzucony, tylko Pełczyńska troszeczkę się wyrwała z szeregu, napisała to, Tusk jest wkurzony ogólnie, ewidentnie ją ciśnie dosyć mocno Więc zrobiła się o to imba, ale na koniec dnia wychodzi na to, że kredyt zero nie jest zawieszony jako wizja, w sensie może będzie, nie wiadomo w jakiej formie, nie wiadomo, czy na pewno będzie. Nie jest tak, że rząd przestaje nad tym pracować. Przynajmniej tak da się wyczytać z tego, co się dzieje. I to jest pierwsza sprawa, a druga imba jest dużo głupsza i jeszcze nie wiem, czy jesteście w stanie sobie to wyobrazić. Mianowicie, Włodzimierz Czarzasty wyszedł i powiedział, że on widział sondaże, w sensie on ma badania, swoje badania. Według tych badań to wychodzi, że koalicja nic nie robi. Polacy tak postrzegają koalicję, że oni nic nie robi. No i że według tych jego badań to wychodzi, że Polacy mają taką opinię, że rząd złodziei został zastąpiony przez rząd leni. No i że to jest skandal i tak nie można i musimy się brać do roboty. No i to ogólnie wywołało imbę wewnątrz koalicji. Borys Budka bardzo szybko odpowiedział, że on nie wie, co to są za badania, że ostatnio na przykład widział badania na temat poparcia Polaków dla różnych polityków, sympatii do różnych polityków i tam Donald Tusk jest drugi, a Trzaskowski jest pierwszy, więc o czym w ogóle Czarzasty mówi i jakby niech on przestanie mącić. Mimo tego, że niektórzy koalicjanci, prawda, trochę spowolnili, prawda, trochę się ociągają, to tutaj oni nie mają sobie nic do zarzucenia i walczą cały czas z dumą o Polskę. Ale Tusk chyba się przejął, tak troszeczkę się przejął i stwierdził, że czas zrobić spowiedzi ministrów. Ministrowie przyjdą i będą się spowiadać, będą opowiadać Polakom o tym, co zrobili i pokażą w ten sposób, że wcale nie jest tak, że nic nie robimy. Nie wiemy, czy kwestia spowiedzi jako słowa pojawiła się tutaj po to, żeby troszeczkę udobruchać ludzi, którzy są wkurzeni na zmiany dotyczące religii w szkołach, o których mówiliśmy już, ale cały czas imba trwa. Był nawet jakiś protest, <laughs> prawda, przed szkołą, do której przyjeżdżała minister edukacji. W każdym razie, ale użył właśnie tego słowa spowiedź, co będzie ważne w kontekście przyszłości. No ale dobra, on jakby tutaj zaczął mówić o tej spowiedzi, zaczął mówić, że ministrowie będą się tłumaczyć. No i moglibyście powiedzieć, że jak Donald Tusk się już wypowiedział, no to koniec, prawda? Nikt się nie odważy sprzeciwiać i tak dalej. Otóż nie. PSL postanowił włączyć się do gry i postanowił włączyć się do gry mocno. Minister rolnictwa Siekierski postanowił wybrać przemoc i powiedział, że jeśli Donald Tusk tak bardzo chce się spowiadać i tak dalej, to on też powinien, bo on tak naprawdę też nie zrobił wszystkiego najlepiej jako premier, a poza tym, no to on za bardzo gniecie Radę Ministrów, nie pozwala na dyskusję, nie pozwala nic robić. W sumie tak naprawdę to on by chciał zobaczyć, jak to Donald Tusk się spowiada. I to są w ogóle mocne słowa, w sensie to jest taki bardzo bezpośredni atak na Tuska od kogoś niżej w hierarchii, co się rzadko zdarza, trzeba przyznać, w sensie to nie jest częsta sytuacja, więc bardzo fascynująca. No ale oczywiście to nie była jedyna wypowiedź z PSL-u, jak Sawicki stwierdził, że też musi dodać swoją opinię i powiedział, że on nie rozumie w ogóle konceptu, bo spowiadać to się mogą grzesznicy. Czyli pomyślał, że chodzi o tę religię faktycznie. No spoko, nie? Sawicki. <laughs> Jakby rzeczy, moi drodzy, bardzo jakościowe kłótnie w koalicji rządzącej, bardzo takie o coś, to nas najbardziej fascynuje, że to jest taka rzecz z kategorii po prostu ktoś rzucił randomową myśl, zaognił się temat i w sumie wszyscy zaczęli się atakować i obrażać. Dla jasności, bo odpowiedzieliśmy wam takie najważniejsze, najśmieszniejsze rzeczy, ale mam wrażenie, że wszyscy się do tego w jakiś sposób odnoszą, wszyscy się nawalają ze sobą nawzajem. Wiecie, gdzieś tam składka zdrowotna Petru i Żukowska to już w ogóle są na takiej stopie wojennej, że to się nie dzieje. Tam dosłownie już, wiecie, lecą mega mocne rzeczy na siebie nawzajem. Wiecie, z kategorii lewica nie jest nam potrzebna do tego, żeby cokolwiek przepchnąć, zrobimy to z Konfederacją. Naprawdę jest bardzo grubo w tej koalicji i no, ten sezon ogórkowy się skończył i wszyscy wybrali przemoc po wakacjach. W sensie wszyscy wypoczęli i stwierdzają, że dobra, teraz czas na noże. A w czasie, kiedy koalicja rządząca, prawda, się dzieli i walczy ze sobą, PiS postanawia przejść do kontrofensywy. Zapytacie, co jest kontrofensywą PiSu? Kontrofensywą PiSu jest zorganizowanie własnego Campus Polska. Co prawda za 2 tygodnie, co prawda sami mówią, że nie za bardzo mają jeszcze sponsorów, I panelistów. I w sumie to nie wiadomo jeszcze, czy Kaczyński na tym wystąpi, czy nie, bo cały czas się koncepcje ścierają, ale to oni są gotowi w 90%. I co prawda to będzie, wiecie, takie jedno czy dwudniowe wydarzenie, co prawda będzie za te 2 tygodnie, ale to będzie coś, to będzie się nazywało Przystań Polska i to pokaże, prawda, że nasze młodzieżówki, nasi młodzi ludzie są zaangażowani i robią rzeczy. Jest jeden problem i postanowiliśmy, że wam po prostu zacytujemy fragment wypowiedzi jakiegoś źródła Rzeczypospolitej, który był w artykule, bo uważamy, że to jest niesamowity fragment i musicie go usłyszeć. Wydarzenie za niecałe 2 tygodnie, a nam wciąż brakuje panelistów. Chcemy się oprzeć na naszych młodzieżówkach, a tymczasem część z tych młodych działaczy dziś się do nas nie przyznaje, bojąc się, że stracą funkcję w jakichś spółkach, w których zasiadają dzięki nam. Ubolewał w rozmowie z serwisem jeden z działaczy. Nie no, w sensie całkiem nieźle, nie? W sensie, że jakby wasza młodzieżówka się was wstydzi i jakby nie chce ryzykować straty spółek Skarbu Państwa, które w ogóle mówisz sam, że im daliście i tak dalej. No rzeczy, prawda, rzeczy w polskiej polityce są niesamowite. My chcemy tylko dodać tak z perspektywy politycznej, jeśli już mamy robić jakiekolwiek analizy, to wybierzmy ten temat, czemu nie? Mamy wrażenie, że to jest strasznie dziwny pomysł, bo jakby, wiecie, przy wszystkim, co można zarzucić kampusowi Polska i przy tych zarzutach, które pojawiły się ostatnio, wydarzenia, które pojawiły się ostatnio, to raczej kwestia taka organizacyjna, kwestia jak to wygląda, tak, tego rozmachu i tak dalej, że to nigdy nie była kwestia, która była jakkolwiek, mamy wrażenie, atakowana za mocno. Wydaje nam się, no my nie byliśmy, tak, na kampusie Polska, ale tak raczej słysząc z różnych głosów i opinii, to wydaje się, że to jest raczej dobrze zorganizowany event, który wygląda dobrze, wygląda ładnie, tak, wygląda godnie, powiedzmy, tego, czym ma być. I mamy wrażenie, że jeśli PiS naprawdę chce umierać za walkę z kampusem Polska, to zrobienie swojego w 2 tygodnie, znaczy pewnie zaczęli wcześniej, ale wiecie, ogłaszanie go 2 tygodnie wcześniej, przyznawanie samemu, że nie mamy jeszcze panelistów, nie mamy jeszcze sponsorów, to wszystko podejrzewamy, będzie wyglądało, jak było zbudowane za 250 zł i 3 kartony taśmy klejącej. Przecież jak zaczną być robione porównania, to będzie wyglądało tragicznie. To jeszcze będzie podbijało tą narrację, że PiSu teraz nie stać na nic, bo traci pieniądze przez PKW. Mamy wrażenie, że to jest strasznie dziwny pomysł, żeby to robić. Z jednej strony fascynuje nas to i bardzo chcemy to zobaczyć. Z drugiej strony politycznie mamy pewne obiekcje i wątpliwości. I to wygląda jak taka desperacka próba pokazania, u nas też są młodzi ludzie. Co prawda się nas nie przyznają, bo spółki Skarbu Państwa, ale są. No a jeszcze z ciekawych rzeczy, to a propos tego PKW i tracenia hajsu przez PiS, to w ogóle niesamowita kolejna inba. Prezes PKW, który jakby trochę się nie wypowiadał w kwestii tego, czy zabrać PiSowi pieniądze, czy nie zabierać PiSowi pieniędzy, jakby gdzieś tam stał z boku tej całej sprawy, wstrzymał się od głosu. Stwierdził po czasie, bo czemu nie, że po czasie jednak wypowie i podpisał się pod oświadczeniem innego członka PKW, który napisał oświadczenie o tym, że to jest nielegalne, co PKW zrobiło, i stwierdził, że teraz poprze jego i staje po jego stronie, czyli de facto prezes PKW nagle po jakimś czasie stwierdza, że no w sumie tak, nie mogliśmy zabrać im tych pieniędzy, ja się to nie podoba i on jest prezesem. W jasności to oczywiście nie sprawia, że cokolwiek się zmienia w rzeczywistości, ale po prostu, nie wiem, bawi nas to, że tak, wiecie, tak wyskoczył sobie po chwili, ja co tam, powiem to. Więc to jest całkiem niesamowite. No i co, jeszcze Bąkiewicz, prawda, były szef Marszu Narodowego, jego mieszkanie jest przeszukiwane, prawda, chodzi o jakieś tam rzeczy związane z wypowiedziami dotyczącymi nienawiści i tak dalej, wydarzeniami, które miały miejsce na marszu. W ogóle gdzieś tam przez Twittera teraz przebijają się jakieś informacje, że a tutaj ministerstwo zablokowało jakieś serwery Marszu Niepodległości i tak dalej. No w sensie ogólnie wytwarzana jest taka atmosfera, że jest jakaś nagonka na Marsz Niepodległości w tym momencie. No oczywiście po drugiej stronie jest kwestia, że no nie no, prowadzimy śledztwo jakby rzeczy i tak dalej. Będąc całkowicie szczerymi, nie mamy za bardzo informacji, żeby mówić coś więcej. Będziemy pewnie śledzić sytuację, więc możliwe, że coś jeszcze się o tym pojawi, jeśli będzie odpowiednio grubo.
Zobaczymy, jak to się skończy, bo się może skończyć jakąś rekordową frekwencją na Marszu Niepodległości. W każdym razie to było na tyle. Dzisiaj po prostu więcej newsów i taki update z rzeczywistości politycznej. Stawcie lajki, stawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie nasze filmy. Serdecznie dziękuję BookBeatowi, jakby zerknijcie do linku w opisie. Nasz inny film, serdecznie polecamy, nasz Instagram, serdecznie polecamy, serdecznie dziękuję naszym patronom, zachęcamy, zerknijcie naszego PATRONITE'A, staram się to dla was. Cześć!